Gaming, a to jest kolejny vlog na naszym kanale. Ze mną jest oczywiście Szymon, Max,
Witam.
Siema.
no i ja, Karol. Witamy Was dzisiaj z piękną panoramą górską u naszej babci, ponieważ jak możecie się domyślić, jesteśmy na wakacjach. No i to jest pierwszy powód, dla którego ostatnio na naszym kanale nie pojawia się za dużo filmów. I
W tym filmie chcieliśmy właśnie omówić sprawy dotyczące kanału.
tak jest, więc tak na pierwszy rzut odcinki będą około pojawiać się następnego tygodnia. Myślę, że jakoś mniej więcej za tydzień będziemy wracać tutaj właśnie i będziemy starać się coś nagrać, więc możecie za tydzień, chyba około, nie wiem, jakoś 27, 28 możecie spodziewać się pierwszych odcinków znowu na kanale. No i jako że była teraz ta przerwa związana właśnie z tym naszym pobytem tutaj w górach, chcieliśmy zrobić maraton filmowy, który właśnie się odbędzie, jak wrócimy, więc
Maratonu spodziewajcie się w okolicach sierpnia.
tak, w okolicach sierpnia, też pewnie z jakimiś jeszcze przerwami, bo też pewnie jeszcze gdzieś będziemy wyjeżdżać, ale na pewno chcieliśmy coś ogarnąć, jakieś odcinki z Fortnite'a, z CS-a. Ja też planuję zrobić serię z Call of Duty World War II, więc na pewno będzie trochę kontentu. No i co, to by było chyba na tyle z dzisiejszego vloga, takiego krótkiego. Może jeszcze raz pokazać, Szymon, tutaj właśnie panoramę górską naszą.
Także tak się to prezentuje.
Tak.
Tam oczywiście mamy jeziora, ale to
Jezioro Orawskie, jakby ktoś chciał przybliżyć się. No i oczywiście my dziękujemy wszystkim za oglądanie. Jeżeli nie możecie się doczekać kolejnych filmów na naszym kanale, no to zostawcie łapkę w górę, komentarz. I jeżeli tego jeszcze nie robicie, zasubskrybujcie nasz kanał. Do następnych, trzymajcie się, cześć.